Witam serdecznie, z tej strony Marcellus, zapraszam na gameplay z Battlefield trzy, czyli powrót do kultowej serii w trybie Mistrz Broni. Kurna. Chciałem wam jeszcze, oprócz tego, że wracam do serii Battlefield trzy, chciałem wam jeszcze powiedzieć o moich odczuciach związanych z Battlefield Hardline, a dokładnie z ceną tej gry, która mnie naprawdę rozjebała. trzysta dwadzieścia złotych. Ja nie wiem, czy w kraju takim jak Polska jest to cena, która powinna y, po prostu działać, nie? Funkcjonować, bo to jest trzysta dwadzieścia złotych za całość. Jeżeli zarabia się tysiąc sześćset złotych, to sami mi uwierzcie, ciężko jest kupić grę za trzysta dwadzieścia złotych, no. Może w innych krajach europejskich ma to sens, natomiast w Polsce nie wiem, powinni może dostosować ceny do krajów, zarobków, coś takiego. Bo na przeciętnego Europejczyka portfel to nie jest duża kwota, natomiast na portfel Polaka uważam, że to jest kwota bardzo duża. No chyba się zarabia trzy klocki i się ma generalnie w dupie. Kurna! Nie idzie! Generalnie w dupie to ile gra kosztuje, a ja teraz się zastanawiam się, ile będzie kosztować ta gra na po prostu konsolę, tak? Jak wiadomo, że konsole są, yy, gry na konsole są po prostu droższe dwa razy, nie? Czyli pięćset złotych? sześćset? Kurwa, jestem pizda straszna. Tak więc, mimo tego, że gra w mojej opinii, przynajmniej po beta testach, jest naprawdę fajną grą, fajnie zrobioną, wartą zainwestowania pieniędzy, ale cena adekwatna do tej gry byłoby to dwieście złotych razem z wersją premium i bym się naprawdę nie obraził i bym to mógł spokojnie z czystym sumieniem kupić, ale niestety no, cena mnie po prostu rozjebała. Bardzo mi się nie podoba polityka finansowa DICE, którzy chcą za wszelką cenę za wszelką cenę chcą yy, zarobić, tak? Ja rozumiem, że każdy chce zarobić, po to się gry robi, ale nie tak chamsko i nie w takim stopniu.
A Jezu, Marcellus, serio? Kurwa. Gram jak nob, naprawdę. Tak więc dla mnie cena jest przegięciem. To jest wyzysk maksymalny. Maksymalny wyzysk. Ani jednego nie zabiłem. Maksymalny wyzysk do kasy. Sięgnąć do kasy klientów. No, a nie wiem, jaki będzie produkt tak naprawdę. Produkt może być fajny, ale może być też, może być też chujowy, tak? Tak naprawdę nie wiemy i to jest duże ryzyko wydawać taką kasę, dlatego ja zrobię to tak. Ja zrobię to tak, kupię podstawkę, będę grał do upadłego. Mam nadzieję, że w ciągu miesiąca uda mi się uzbierać na premkę. Tak myślę. dwadzieścia złotych z weekendów, cztery weekendy, no półtorej miesiąca sobie dam, żeby tą premkę kupić. A na początku po prostu będę będę grał do upadłego, do pożygania w podstawkę. Po prostu, bo nie ma wyjścia, nie? Ja nie dam trzech stówek od razu. Jezu. Nie dam trzech stówek za to, żeby mm, grać, bo mnie po prostu nie stać na takie wydatki. Chcę kupić drugi monitor, chciałbym kupić sobie myszkę. I naprawdę trzy i pół stówy to jest no przegięcie pały. Jak dla mnie. Znowu asysta, kurwa, zajebisty nob ze mnie. I to jest właśnie przykre w tym wszystkim, że naprawdę skok na kasę chcą zrobić olbrzymi. Tak naprawdę nie wiemy, jaką grę otrzymamy. O Jezu, ze Smawa ktoś odpierdolił, kurwa, jaka pała. Ja pierdolę ze Smawa, serio. Mam nadzieję, że już również gameplay z Battlefielda trzy będę umieszczał częściej, bo naprawdę gra potrafi być po prostu fajna, nie? Bez wkurwiania się. Po prostu być normalna, kurwa, ze Smawem szmato.
Będę umieszczał gameplaye z Battlefielda trzy. Tak więc yy, mam nadzieję, że będziecie to oglądać razem ze mną i dzielić się wrażeniami. Szóste miejsce, nie jest źle, ósmy poziom. Yy, tak więc dziękuję Wam, że byliście, że wysłuchaliście moich lekkich żali i narzekań na Hardline, to znaczy na cenę, moich przemyśleń odnośnie tego, jak chcą sięgnąć nam po kasę, do kasy i wyciągnąć ją za tak naprawdę niepewny produkt, bo beta była fajna, nie mówię, sam się nią zachwycałem, ale efekt finalny może być całkiem inny. Yy, myślałem, że po prostu za dwieście dwadzieścia złotych będę mógł w stanie sobie kupić grę razem z premium. Okazało się całkiem inaczej. Yy, tak więc jestem bardzo rozczarowany. Ok, wynik czternaście czternaście, drugi w drużynie, chyba słaba drużyna była. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i zaglądajcie na kanał oraz na moje streamy. Cześć!